Cześć. Tomek ćwiczy Dance Central, bo nie może się pogodzić, że jest gorszy ode mnie. Musimy to nagrać.
I thought you looked all right.
Moves past 0%.
All right, so you ain't street ready just yet, but you got potential. You just gotta work on it. Keep at it. You ready?
Nauczę się tej piosenki.
Bro, jump right in or wait and watch. 5, 6, 7, 8. All right, now try to nail it 3 times to give it some focus. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Step together, step together. Don't worry, everybody messes that one up. 5, 6, 7, 8. Step together, step together. Don't worry. If you got it, get it. Just watch if you don't.
Pogódź się z tym, że nie masz tego w sobie.
Napiszę o tym tekst, już mam tekst w głowie.
8.
W 100% mam o tym tekst. Chcę filmik.
Try that 3 times.
Dance Central nie nauczy was tańczyć.
6, 7, 8.
Nie nauczy Tomka tańczyć, bo on nie umie tańczyć. Ja umiem tańczyć, Dance Central jest super.
5, 6, 7, 8.
Bo gra nie mówi, co robisz źle.
5, 6, 7, 8.
No przecież mówi ci, masz tutaj, zaznacza ci na czerwono twoje stópki, że źle ruszasz.
No ale nie mówi, co robi źle.
8.
No ale pokazuje ci, co robisz źle.
Don't give up.
No nie łapie cię, no.
Nie.
5, 6, 7, 8.
Za szybko małpujesz trochę.
Step together, step together.
No mylisz nogi.
It keep
Dobrą nogą ruszam, to samo co ona.
Jump right in or watch and learn.
Musisz zacząć od prawej.
5, 6, 7, 8.
No dobra, to...
Okay, now nail it 3 times to lock it down. 5, 6, 7, 8.
I co było źle?
5, 6, 7, 8. Step together, step together. All eyes are on you. 5, 6, 7, 8. Step together, step together. Don't sweat it. Let's go.
Co robię źle?
Nie masz tego w sobie po prostu.
Those moves look better with your personal touches thrown in anyway. Okay, now let's put it all
Pogódź się z tym.
No ale powiedz, co robię źle, no.
together. 5, 6,
Pogódź się z tym.
No ale powiedz.
8.
Tomek, powiedz sobie, jestem beznadziejnym tancerzem. Chcę to usłyszeć.